Dzisiaj będzie krótki, ważny odcinek o zimnie, o strefie komfortu, o wychodzeniu z tej strefy komfortu, o trudnych decyzjach, a na koniec pokażę Ci i powiem Ci, jak to zrobić. Ja nazywam się Artur Spelson i jestem założycielem tego kanału. Dzisiaj nie będzie miło, ale za to ciekawie, zapraszam. Nie dlatego brakuje nam odwagi, iż rzeczy są trudne. To rzeczy są trudne dlatego, że brakuje nam odwagi. Lucius Annaeus Seneca. Dyskomfort na życzenie, czyli zimny prysznic z samego rana. Praktykuję to od ponad 2 lat. Zaczęło się od niewinnego researchu na Quora i w sumie głupiego pytania, znaczy głupiego, które na początku wydawało mi się, że jest głupie, a potem zacząłem grzebać i szperać i szukać i się dowiedziałem. Pytanie brzmiało, jaki prysznic brać po treningu? No ba, jakikolwiek, z mydłem. Trzeba. Bardzo prędko się okazało, że no nie o to chodziło. Chodziło o to, czy brać zimny, czy ciepły i ja na początku pomyślałem, że no jaka jest różnica. No okazuje się, że jest różnica, bo po treningu lepiej brać ciepły, a zimny kiedy indziej, na przykład z rana. Następnie po jakimś czasie natknąłem się na filmik Owcy z WK, gdzie mówił właśnie o zimnych prysznicach. Trochę czasu upłynęło, a później natknąłem się na osobę Wima Hofa. No i tutaj przyznaję, że zajarałem się tematem i to bardzo. Setki obejrzanych filmów, poczytane artykuły. Mówię, wow, ja też tak chcę. I co zrobił Artur? Artur pobiegł do łazienki. Zimny, najzimniejszy, jaki tylko może być, strumień polał się na moje boskie ciało. Pobiegłem pod ten prysznic na wariata, dosłownie pod strumień najzimniej, przenajzimniejszej wody, jaką mogłem sobie wyobrazić na tamten czas. I długo tam nie wytrzymałem, ale po wyjściu czułem się dobrze. Ale wiesz, nie tak dobrze, że <laughs> no okej, dobrze. Tylko dobrze. Mówione dużymi literami. Dosłownie. I przede wszystkim trzeba tutaj zaznaczyć, że zimny prysznic to naprawdę nic miłego. Wszystko co dobre, to wszystko to, co następuje już po prysznicu. Czy to jest panaceum na zdrowie i wszystko, co się wiąże z dobrym zdrowiem? No, tego bym nie powiedział, bo od tego czasu, kiedy zacząłem stosować, brać zimne prysznice, no cóż, zdarzyło mi się chorować, aczkolwiek no przechodziłem te przeziębienia jakoś lżej.
Zwiększyła się też moja, jakby to powiedzieć, zdolność ekspozycji na zimno. Natomiast sam Wim mówił o tym, jak zimno wpływa na psychikę, jakie korzyści ma dla naszego zdrowia mentalnego. O tym, że może wpłynąć w jakiś sposób na poczucie szczęścia. Jesteśmy nauczeni wybierać rozwiązania służące naszemu komfortowi, a odrzucamy te wszystkie, które mogą być dla nas zagrożeniem. I nawet przy tak banalnej kwestii jak zimne prysznice zaczynamy myśleć w trybie, no to mi nie służy, to nie służy mojemu komfortowi, to może być dla mnie zagrożenie. Serio? No niestety serio, tak jest. Naprawdę jesteśmy mistrzami budowania wokół siebie takiej fortecy komfortu. I wiesz, o co mi chodzi? Kwestia jest prosta, bo cały ten mindset, który przychodzi do ciebie z czasem, ta powtarzalność, czyli to, że robisz to codziennie z nieprzymuszonej woli, w sensie wybierasz wejście w tą strefę niekomfortu. Tak ładnie to powiedziałem po polsku. To moim zdaniem jest najważniejszy element ekspozycji na to zimno. Codziennie robisz coś, co jest nieprzyjemne. Buduje to w tobie poczucie takiej wewnętrznej siły, wiesz. Czujesz, że zaczynasz mieć kontrolę nad swoim ciałem, nad swoim umysłem w tak prosty, tak banalny sposób. Fajne jest to, że nie ma tutaj opcji na jakąś porażkę, a efekty widzisz już po pierwszym razie. I z czasem, jak będziesz kontynuował przygodę z zimnem, zauważysz to, że w twojej głowie pojawiają się zupełnie inne schematy. Mianowicie zaczniesz patrzeć na rzeczy, które są niewygodne w nieco inny sposób. Jesteśmy nauczeni wybierać rozwiązania służące naszemu komfortowi i unikania wszelkich zagrożeń, czyli dyskomfortu. Boimy się nowych wyzwań, nowych sytuacji, takich, w których czujemy się niepewnie. Boimy się też pracy, jaką będziemy musieli wykonać przy realizacji kolejnego i kolejnego i następnego projektu. Ale to całe unikanie na szczęście jest kwestią wyuczoną i No można się tego oduczyć. Zobacz, taki bodybuilder cały czas wystawia się na dyskomfort, ciągle trenując, by móc wyrzeźbić swoją sylwetkę, prawda? Tak samo ja traktuję zimny prysznic jako formę treningu, wychodzenia z tej strefy komfortu, wychodzenia naprzeciw tej części mnie, która no ma awersję, nie chce podejmować trudnych decyzji, boi się. Do tej części mnie, która po prostu wybiera rozwiązania, które są komfortowe, które są łatwe, przyjemne. Trenuję w ten sposób siebie do podejmowania decyzji trudnych, niekomfortowych. W ten sam sposób, nieco naokoło, ale dobrnęliśmy do samego sedna. W tym momencie chciałbym Ci przybliżyć, pomóc w kwestii, jak w ogóle wejść w zimne prysznice, bo to, co ja zrobiłem na początku, no to było głupie, nie ukrywajmy. Ale można to rozwiązać w fajny sposób. Za każdym razem, kiedy wchodzę pod zimny prysznic, odliczam sobie od 5 do 1. Jest to metoda od Mel Robins. Nagrałem o tym kiedyś fajny, całkiem fajny epizod, który podlinkuję. Zatem odliczam sobie od 5 do 1, po czym włączam zimny prysznic, zimną wodę. Teraz już mogę sobie na to pozwolić, aczkolwiek na samym początku, by wytrzymać dłużej, zaczynałem od wody ciepłej, stopniowo regulując sobie gałką w stronę zimnej. I te początkowe prysznice, one trwały naprawdę krótko, aż do momentu, w którym mogłem wydłużyć ten czas i w tym momencie jakieś 4-5 minut spokojnie mogę wytrzymać pod strumieniem takiej lodowatej wody. Zaraz, hola hola, w tym momencie stop, ponieważ materiał już nagrałem, a przypomniało mi się to dopiero teraz. Kiedy jesteś pod strumieniem zimnej wody, przede wszystkim pamiętaj o tym, by oddychać równo, a mimo wszystko rozluźnij się, po prostu daj się ponieść, popłyń razem z tą zimną wodą. Nie wzbraniaj się, nie spinaj, rozluźnij na tyle, ile możesz swoje ciało i po prostu poczuj to zimno, zaakceptuj je. To jest klucz do tego, by Poczuć się dobrze z samym sobą pod tą zimną wodą, bo to naprawdę nie jest nic przyjemnego. Po prostu zaakceptuj to, że w tym momencie czujesz zimno. Możesz sobie nawet powiedzieć w myślach, że tak, czuję zimno. To pomaga. Kolejna kwestia. To nie jest tak, że myślę sobie, że o kurczę, znowu muszę wstać i będzie zimny prysznic. No nie. Myślę sobie w sposób taki, że mam coś do zrobienia teraz, tylko teraz. Już do końca dnia nie będę musiał tego robić i będę miał to za sobą. To jest moje małe zwycięstwo, które jest dosłownie na wyciągnięcie. To jest moje małe zwycięstwo, które jest dosłownie na wyciągnięcie ręki. I wtedy ładuję się pod prysznic. Czyli podsumowując, wskakujesz pod prysznic, ciepła woda na początku i stopniowo schodzisz do zimnej. Jeżeli jesteś już trochę bardziej zaawansowany, możesz wskoczyć od razu pod strumień zimnej, lodowatej wody. Odlicz sobie przed samym odpaleniem wody od 5 do 1. Pamiętaj, że jest to sukces na wyciągnięcie ręki. Cała filozofia. Brawo, właśnie wygrałeś z samym sobą. Pierwsza rzecz, którą musiałeś ogarnąć w dniu dzisiejszym, została ogarnięta. Sukces jak najbardziej. Życzę Ci miłego dnia. No nic, widzimy się za tydzień w czwartek. Dzięki wielkie, że jesteś. Do zobaczenia.